Siemanko, niedzielny poranku. Mamy godzinę 8:39. Miasteczko albo plac, nie wiem jak to nazwać, budzi się do życia. Już są samochody niektóre odpalone. Widać, że już zawodnicy wstali, przecierają oczy. Ja już od 6 sobie chodzę, przejdę się, nagram, jak to wygląda z rana, a potem ruszamy z zawodami. Co by tutaj Wam powiedzieć, jakie podsumowanie wczorajszego? No, dużo rekordów, jak widzieliście. Tomek naprawił auto, więc dzisiaj będzie walczył też o swój rekord personalny, tą dziewiątkę upragnioną. Każdy gdzieś tam dokłada troszeczkę mocy, więc powinno być jeszcze owocnie, ale jak będzie, to się przekonamy. Także krótka przerwa na kawkę z rana i lecimy z tematem.
They hate when you elevate. They hate when you elevate. They hate when you elevate. Yeah. They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate. Elevate, elevate. They hate when you elevate. Elevate, elevate. Yeah. They hate when you elevate. Elevate, elevate. They hate when you elevate. Yeah. I had to elevate. Yo, way too fly. Yeah, I'm feeling myself. Ain't no chance I'm coming down, no. Got a soul view to myself, yeah. Why would I give it up? Why do they wanna come take my place? I work too hard for it, don't need a replacement. This my vocation. Now I got rollies all in rotation.
Dobry.
Co się udało wczoraj?
Pojechać życiówkę.
Ile wynosi?
9,1.
I co dzisiaj? Jakie plany?
Celujemy w ósemeczkę.
Bo jakieś zmiany widziałem.
Delikatne. Podniesiona do ładowania.
A w jaką ósemkę? 8.1 czy 8.9?
8,6.
8.6. No dobra.
Celuję 8,6, 8,7.
Dobra.
Zobaczymy, co się uda.
Potwierdzasz?
Tak. Ciemno, ciemno.
<laughs> Ciemno bierze. Jak się prowadzi auto?
Idealnie. Żeby nie zapeszać, bardzo dobrze.
Pytanie, którego nie chciałbyś usłyszeć. Którym lepiej? Starym czy nowym?
Na tą chwilę nowym.
Nowym.
Lepiej się prowadzi. Bezpieczniej się wlatuje w metę.
Okej. Czyli zrobił dobrą robotę.
Tak jest.
No dobra, to będę trzymał kciuki za te 8.6, tak?
Tak jest.
Wow! <laughs> Dziuba! 9776. I co, Genio?
11 Bahn 1, 11 Bahn 2, die nächsten Maschinen.
Jak zawody?
Bardzo dobrze.
Myślałem, że ci mowę odjęło.
Nie, jedziemy do domu.
Bahn 1 und das BMW gemeldet, Bahn 2 Kawasaki, beide jeweils
Na roladę z kluskami do Śląska.
<laughs>
eine Niederung.
<laughs>
Rekord personalny.
Udało się coś tam, no, ale poprawić.
To co, dokładać, dokładać i...
Teraz trzeba dołożyć mocy, jeszcze musimy pomyśleć, jak to zrobić. <laughs> Ale na pewno coś lepiej będzie. Do zobaczenia na
Ganz richtig. Weiter, nochmal.
Pile za tydzień. A później Lubin King of Poland.
9, 3, Bahn 2
Miło było.
und eine 14, 2 auf Bahn 1.
Bardzo. Polecam wszystkim.
Nieszczęsny rekord.
Bo silnik się stopił, nie?
Gratulacje życiówki. Wykrakałeś sobie, że do śmierci będziesz robił te 9 i jest 9 i jest śmierć. Co podejrzewasz?
Awaria silnika.
O.
Stopiony silnik.
A czemu tak?
Zobaczymy, nie? Trzeba rozebrać i zweryfikować. Życie, taki to sport.
Ale 9-7 jest.
Jest.
Elegancko.
Co tam?
Co tak słabo dzisiaj?
A bo chyba trochę źle zrobiłem jedną rzecz. Obroty popieprzyłem. Nie mogłem się na starcie napompować. Przesunąłem odcinkę wyżej, żeby biegi mi lepiej zmieniało, ale to pociągnęło za sobą post na starcie niestety.
I co teraz?
No zmieniamy. Żeby się lepiej napompować, bo teraz nie napompowałem się na starcie, nie mogłem.
A jak ogólnie od wczorajsze zawody, bo tak nie pogadaliśmy.
Dobrze, bardzo dobrze.
A maszyna zadowolony?
Tak, ja jestem zadowolony. Coś tam się powoli, małymi krokami do przodu rozwija, także no oby tak dalej, no. Będziemy walczyć.
Hello.
Widzę cię.
Ciebie też. Trzymaj kciuki, żeby się przykleiła.
Daniel ma problemy z budowaniem doładowania na starcie i kombinuje, jego kolejka właśnie mija, ale no nie ma co ryzykować. Jak się nie napompuje, to czasu nie zrobi, więc nie ma sensu męczyć sprzętu. Coś będzie kombinował. A nie mogę mu zawracać gitary, bo robi tak.
Whoa. Who knew I would make it this far. They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. You know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. That mean you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitting for it, cause you all cap like. Hold up, I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up.
Dużo płacą za takie trzymanie?
Ja muszę dopłacać.
O! To nie było tematu. Panie, co pan tu robisz?
Siedzę.
Siedzę. Zimno na dworzu, to się grzejesz.
Tak jest.
Bardzo dobrze.
Jeszcze ubrany cieplutko.
Tak, no, podstawa, no. Zima niedługo, trzeba się przyzwyczajać.
Rękawiczki są.
No.
Zapytaj się pana bardziej, jak się czuję w Niemczech, na niemieckiej ziemi. To wtedy posłuchamy ciekawych opinii. Zapraszam wszystkich do Niemiec. Fajna atmosfera, wszystko jest super, bez stresu, bez żadnej presji. Jeździć, robić dobre czasy. Polecam.
On tak mówi, bo mu za to płacą. <laughs>
Whoa! Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. You know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. That mean you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitting for it cause you all cap like. Hold up, I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand. Hey, we don't know what time, you don't need to understand. Hey, you show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe. Moving fast, already gone. Back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. 'Cause it can get dangerous. 'Cause it can get dangerous. Dangerous. 'Cause it can get dangerous.
I jakieś drobne problemy z procedurą. Coś tam wyszło, nie wyszło, wystartował, cofnął, ruszył i 9-0. 9-0 z haczykiem. Nie poprawił życiówki i ósemka się oddala. Tak to bywa. I co? 9-0-0.
Nic, no co. Spróbujemy, jeszcze raz spróbujemy. Już dzisiaj nic więcej nie wymyślimy, ale wiem, co trzeba robić już, no. Widzę, w czym jest problem. Nie wiem, z czego się wziął, bo nie było go wczoraj, dzisiaj jest, ale
6,2 Liter Hubraum, 206 Liter
robimy inną procedurę startu, żeby to tam trochę lepiej się pompowało. Bo teraz gdzieś uciekł boss na starcie, nie ma boostu, no.
2,5 Liter Hubraum, 880 PS, der Ronny Grill.
No ale to tak tyle brakuje.
W tym sporcie do wszystkiego się ciężko dochodzi, to nie jest tak, wiesz.
Ale chyba zadowolony, czy nie?
Ja ogólnie z wyjazdu zadowolony, no bo jakiś progres jest. Skrzynie już lepiej działają, no.
Der Audi 12,3 der
Tu też nie jest jakiś tor, że 60 stóp jest słaby, a czasy poprawia, także no.
Dreier wollen vor.
W dobrą stronę to idzie, no. Jak tak mawiał klasyk, idziemy w dobrym kierunku. <laughs>
3 Liter Maschinen, linke Seite 400 PS, rechte Seite 600 PS mit 1200 Newtonmeter Drehmoment.
Please don't play no games with me, I promise I'm too much. Ay, I can never let up even if you had enough. Ay, this ain't for the faint of heart, we always playing rough. I had enough, it ain't luck. I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission. I mission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance, they coming off track. No, when they ask what's the motive, don't talk, I just show them. They all about to see what I mean in the moment. I gotta keep going, I'm shaking the dice and I'm keeping it rolling, they already know. Ain't got no other plans, you don't need to understand. Ay, we on overtime, you don't need to understand. Ay, you just show them how to do it.
Aj, szkoda, bo było bliziutko. Bardzo dobre 60 stóp, ale no zabrakło gdzieś tam na mecie, więc to jeszcze nie to. Możliwe, że będzie jeszcze jeden przejazd, ale czy będzie, to zaraz się okaże.
If you plan to play it moving fast, already go.
Czy zdążą.
Back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. 'Cause it can get dangerous. 'Cause it can get dangerous. 'Cause it can get dangerous.
9,9 Sekunden, 12,3 der Honda.
Tak było fajnie wczoraj, ale tak wyglądają testy. Głowa do góry i będzie dobrze.
Dwa proste słowa, motorsport.
Tak jest, dokładnie. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
A tak podsumowując zawody w Niemcach.
Super atmosfera, super organizacja. Polacy niech przyjadą się uczyć, jak to się organizuje imprezę.
Tam się wydłuży. W tamtą stronę, nie?
Skąd takie zmiany?
Bo dużo nitra potrzebuje ten samochód.
Jak?
Dużo nitra potrzebuje.
No, są dwa silniki, a mała butla.
I już poszło?
No, złap sobie.
O! I teraz jechałeś bez nitra?
Nie, to jeszcze było, ale już na kolejny przejazd będzie słabo, nie?
Okej.
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call and quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out. Knock out. You better move, you might get knocked out. My heart on my sleeve, straight shield my greed. Success ain't no given. Some days I don't eat, I don't sleep. When I'm focused, I'm dangerous. They don't wanna when I'm anxious. Ain't no limit till I tank. I'm running on fumes. The opposition don't amaze. The roads racing through the pavement. Get your hands out of my bag. I know that's because I've been in it. I don't need the bag. I guess that's what happens when you taking care of your business. Plus a family, you do the math. I'm out of my pocket.
Jedziemy, nie?
Houston, we got a problem, ain't perfect.
No Rachel, czekam.
Let them watch me elevating. Got them nauseous cause I'm the pilot in the cockpit. Nose diving ain't a option. Woo! Watch how I get ahead, watch how I get ahead, watch how I get ahead. Woo! Watch how I set it up, bet you I shut it down, watch how I get a win. I don't think they really wanna come against the one that got a finger run up and I'm a grenade. I ain't never been a rookie,
Der Abfahrt heute fahren. Bahn 2 gibt ein bisschen Wasser.
Coś,
Da haben wir für die Zuschauer und für die Fahrer
czego się nie do końca lubi, bo zbliżyliśmy się do...
haben wir
Dotarliśmy do końca. Wy do końca tego materiału, a my wcześniej, czyli teraz, jak to nagrywam, dotarliśmy do końca imprezy.
hier für Zuschauer und Fahrer die Aushänge. Könnten wir es noch einmal aktualisieren, aber über die Platzierungslisten, die ich hier habe, Klassenleistung, Siegerehrung passt sowieso.
15:30, Fajrant. Tutaj nie było półfinału, finału, bo pierwsze chyba 3 miejsca są wydawane na podstawie czasów z eliminacji.
So, liebe Fahrer, die üblichen Verdächtigen und ein, zwei andere, bitte vor zur Siegerehrung.
Danielowi nie udało się pojechać 8 sekund.
Achtung Fahrerlager, bitte kommt zur Siegerehrung und Achtung Fahrerlager 1, 2, 3, 4 Autos, vielleicht uns bitte helfen, die Lichtmasten auf einen Rutsch vorzuholen.
9.009 jest drugim dieslem w Polsce. Pierwszym jest Rafał, który był z nami. 9.005. Ale i był Tomasz przyjechał, i Peter Gumy ekipą, i kilka jeszcze osób. Coś mnie po nogach gryzie.
Achtung Fahrerlager, Siegerehrung und bitte ein paar Autos als Zugmaschinen für die Lichtmasten.
No i tyle, no co, dziękujemy Wiktorowi za mega kawał dobrej imprezy. Naprawdę miło tu się wpada i byliśmy rok temu i myślę, że za rok ponownie wpadniemy. Chciałbym tu wpaść, jak będzie Honda jeździła, to chciałbym wpaść tu Hondą. Fajnie, naprawdę fajnie. Nie wiem, czy można powiedzieć, że zawody. Przyjechaliśmy tu się pościgać i bawić w dobrej atmosferze i nie zawiedliśmy się, naprawdę. To, co się dzieje i chce się tu wracać, o. To, co się tu dzieje, po prostu chce się wracać. No i jeszcze zapytam się, co myśli Tomek i Tomek, i Daniel, i jedziemy. Co myślisz, Władziu, na koniec tej imprezy?
Nic, ciepło, pakujemy się do domu.
Jak?
Ciepło i pakujemy się do domu.
No.
Dobrze było, wyjeździłem się. Zrobiłem co mogłem dzisiaj. Przeanalizuję filmiki. Widzę coś jest nie tak. Długa droga jeszcze przede mną, no.
Za rok przyjedziemy?
No pewnie, że tak. Przyjedziemy.
No i elegancko.
Tu warto przyjechać.
Trzy słowa na koniec.
Ty masz klimę na drogę?
Super impreza, na pewno tutaj wrócimy.
Krótko, zwięźle na temat, tak? Zadowolony?
Bardzo.
Tylko szkoda, że z awarią, co?
A, naprawi się.
No i bardzo dobrze, nie ma się co poddawać. A ty jak tam?
Opalony.
<laughs> Nie będę pytał, w jaki sposób. <laughs>
Wszystko dobrze.
My nie mamy klimy, jakbyś tam chciał wiedzieć.
Nie macie?
Tak, mamy! Jak sobie okno otworzymy.
Kurczę, jak mi przykro.
Szkoda, no.
Mi trochę mniej.
Nie widać ich. Dobranoc.
Dobranoc.
Yo.
Ty mimo tego, że wpadłeś tylko dzisiaj, jak tam?
Zajebiście. Fura chodzi, cała wraca. I co tu więcej, nie? Opony.
Wyjeżdżony?
Słucham? No pewnie 6 razy się przejechałem.
Wyjeżdżony?
Trzeba opony zmienić i śmigać dalej, nie? Cieszyć się, że fura cała, nie? Bez...
Trzeba było wczoraj już przyjechać, to byś oglądał nocne wyścigi.
No ale nie da rady, nie? <laughs> No, na pewno.
Mają swój klimat.
Może za rok. Jak się uda.
Ty tu chyba lubisz przyjeżdżać, co?
Pewnie. No, co roku przyjeżdżamy. Za każdym razem.
No i fajnie.
Czy początek sezonu, czy zakończenie. Zawsze jesteśmy.
No to świadczy o tym, że tu jest miło.
Mega fajnie, nie? Tak, tak. Polecamy, naprawdę. Polecamy, jest fajnie.
No i super.
Na razie.